Cześć kochane, najmilsze wagi, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochani, również chciałam powiedzieć, że jeżeli to czytanko nie będzie rezonowało, słoneczne, proszę sprawdźcie księżyc bądź ascendent. Ja tak mam, że księżyc bardziej rezonuje niż słońce. Kochani, talie są dwie, główna, dopowiadająca. Robimy sobie tygodniówkę jak zwykle zresztą na przyszły tydzień. Tydzień 47 już, moje kochane wagi, od 21 do 27 listopada 2022. Zobaczymy, jaka jest energia główna dla Was. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse i wynik, bądź rada tego czytanka dla Was, kochani. Wagusie kochane, co tam u Was? Poproszę energię główną dla wagi. Energia główna dla wagi na przyszły tydzień, tydzień 47. Wow. 6. <laughs> Super. 6 mieczy. Wow, jak ja lubię 6 mieczy. Słuchajcie, kochani, to jest energia wypływania na spokojne drogi. To jest energia znalezienia dla nas dobrego rozwiązania, wiecie? Ojejku, to jest taka ulga też, wiecie? To jest takie coś, gdzie czujemy takie, o, w końcu, to jest właśnie to, słuchajcie, to jest ta energia. Wow, ale zobaczcie, co mamy tutaj, wagi. A tutaj mamy, u spodu mamy pannę, mamy, słuchajcie, pustelnika. Wygląda na to, że w końcu wagi po może okresie szukania dobrej dla Was odpowiedzi na Wasze problemy, coś, słuchajcie, do Was przyjdzie w tym tygodniu, co sprawi, że poczujecie tą ulgę, wiecie, że będziecie czuli, że wypływacie na te spokojne dla Was drogi, wody. Słuchajcie, może też tak być, że jakaś waga wybiera się w podróż w sprawie pracy jakiejś, powiedzmy, ale tak, pamiętajcie, żeby przy tej podróży, jeżeli będziecie się gdzieś wybierać, żeby się dobrze dowiadywać, co i jak, i żeby brać wszystkie, słuchajcie, dokumenty ze sobą, żeby niczego nie zapomnieć. Ale kochane wagi, 6 mieczy, 6 mieczy, jest to super energia. No, kurde, fajnie, wspaniale, wspaniale wagi, wspaniale. Okej, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, kochane wagi? Co może wpływać na wagę z przeszłości, bądź co może iść do przyszłości? Wow, zobaczcie, dwa kielichy na Was wpływa, bądź idzie do przeszłości. Ja myślę, że waga w tym tygodniu się z kimś dogada. Zobaczcie, a tu mamy 4 monety. Ja myślę, że waga po prostu dogada się w tym tygodniu z kimś. Podpisze dokument, W jakiejś kwestii, w kwestii, słuchajcie, majątkowej. W kwestii majątkowej, może też to być, słuchajcie, w kwestii takiej, że może ktoś będzie się hajtał, bądź, słuchajcie, no nie widzę tu tego papieża, ale tak może być taka sytuacja. Ktoś może, słuchajcie, będzie formalizował związek, ale wiecie, co ja myślę? Ja myślę, że tak, wy będziecie podpisywać jakieś dokumenty, będziecie, słuchajcie, jakaś będzie współpraca, kooperacja, jakaś będzie współpraca, przepraszam, kooperacja. I to na was, słuchajcie, wpływa w tym tygodniu. Ja myślę, że tak, że w tym tygodniu, słuchajcie, dojdzie do podpisania, do dogadania się, do podpisania umowy, do dogadania się, słuchajcie, do pojednania. Dobra. Wagi, co jest w waszych głowach, kochani? Jak wy się z tym wszystkim macie? Pomagacie sobie? Ciekawa jestem. <laughs> Wow, no a waga się stresuje. Kurczę, waga, waga. Come on. <laughs> 9 mieczy. No. Paś. Waga się stresuje, bo waga już chce wyjść, bo waga już ma ten, bo waga już chce ruszyć do przodu ze swoim planem. Waga już ma plan, już jest bardzo entuzjastycznie do tego wszystkiego nastawiona i już chce iść do przodu, aczkolwiek jeszcze nie jest tak szybko, waga. <laughs> Co? Nie dzieje się to wszystko tak szybko, jak waga by chciała i to powoduje lekki stresik, nieprzespane noce, jakiś lęk. Ja myślę, że może waga generalnie obawia się, myśli, ojejku, co to będzie, jak podpiszę to, jak tamto i tak, słuchajcie, może tak, słuchajcie, na zapas się martwicie. Nie martwcie się, słuchajcie, pomagajcie sobie tym, że wiedzcie, że energia w przyszłym tygodniu jest dla was dobra. 6 mieczy to jest właśnie, to 6 mieczy sprawi, że już nie będziecie, słuchajcie, mieli tych nieprzespanych nocy. Kurczę, wagi, kochane, co przyniesie wam najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość dla wagi, najbliższa przyszłość dla wagi, jak to się zapowiada? Wow, diabeł. No, a tutaj mamy królową pentakli. Czyżby zapowiadało się to bardzo materialistycznie? Najbliższa przyszłość. Ja myślę, że tutaj chodzi o jakąś... Tak, podpisywanie umów, dogadywanie się z kimś, może dogadywanie się z jakimś bankiem, instytucją, która daje nam kasę, bądź z kimś, słuchajcie, może ktoś sprzedaje, daje nam kasę. Zobaczcie, to jest królowa pentakli, prawda? Ona trzyma, zobaczcie, trzyma tego pentakla. Ach, mam, moje. Tak, jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że słuchajcie, kochani, może tak być, że jakaś waga będzie z kimś zrywać. No. Że jakaś waga, słuchajcie, po jakimś czasie zastanawiania się i myślenia, co i jak, może z tą sytuacją, w której jesteście. Może to być związek, prawda? Może to być jakaś sytuacja w pracy i może wy będziecie, słuchajcie, odcinać te niezbyt Wam dobrze służące sytuacje. Przepraszam, musiałam się napić. Dobra, sprawdźmy tego diabła. Wy wiecie, że diabeł to jest, słuchajcie, wy wiecie, że diabeł to też są nałogi, jakieś takie złe rzeczy, które mamy, które są w naszym życiu, obecne w naszym życiu. To też jest, słuchajcie, koziorożec, ale też, słuchajcie, koziorożec i skorpion, ale wiecie, to taka instytucja, która nakłada na nas kajdany. Co to może być? <laughs> No, czy jest to więzienie? <laughs> Czy jest to kredyt? Ja myślę, że to jest kredyt z banku. Słuchajcie, ta parka, ona ma te łańcuchy. Są te zobowiązania, wiecie? No nic, kochani, to powiedzmy sobie tego diabła, o co tu chodzi. Ja myślę, że po prostu waga będzie miała jakąś kasę dodatkową. Zobaczcie, głupiec, no. Wow, głupiec. Waga wie, że głupiec to jest nowy etap w życiu, prawda? Bo rzeczywiście waga pozbywa się jakiegoś diabła bądź jakiegoś nałogu z waszego życia i jesteście teraz, wkraczacie na nową drogę, na nowy etap życia. Pięć mieczy, no. Pięć mieczy rzeczywiście, słuchajcie, przy pięciu mieczach ruszamy do przodu, bogaci o nowe doświadczenia, które nie... I czekajcie, zobaczmy jeszcze tutaj. Słońce! Wow! As mieczy, tak. Wow, kochani, jest super, jest okej. Ten diabeł, słuchajcie, przynosi nam tym razem dobre rzeczy. No po prostu, słuchajcie, uwolnienie się może od tych myśli, co? Może po pierwsze, uwolnienie się od nieciekawych, negatywnych myśli na temat związku waszego, na temat waszej sytuacji. Myślę, że dojdzie w tym tygodniu do jakiejś takiej sytuacji, do jakiegoś wydarzenia, które, słuchajcie, rozświetli wam wasz związek, to na czym stoicie, dobra? Druga sprawa jest taka, że może jakaś waga rzeczywiście będzie kogoś wywalać ze swojego życia, bądź zmieniać jakąś sytuację, dobra? To jest jedna rzecz. Ale słuchajcie, ta taka opcja super optymistyczna i ja uważam, że to właśnie chodzi tu o to, myślę, że po prostu chodzi tu o to, że waga coś kupi, coś sprzeda, uda jej się coś osiągnąć, coś zamknąć, żeby móc ruszyć, słuchajcie, na nową drogą życia, żeby móc otworzyć nowy rozdział w życiu, wiecie? Po sytuacjach, które, słuchajcie, nie były jakieś super dla Was, super miłe, myślę, że nadchodzi dla Was ten słoneczny, słuchajcie, dobry dla Was okres, słuchajcie, pomyślności. Słońce to jest wszelaka pomyślność.
No, kurczę, wspaniale. Zobaczcie, macie głupca, macie słońce. I ja myślę, że jesteście na dobrej dla Was drodze, że w końcu jakieś trudności idą, słuchajcie, w zapomnienie, w odstawkę, no. I przy tej szóstce mieczy, kochane wagi, ruszają gdzieś do przodu, no. Ruszacie w lepsze dla Was miejsce, w lepszą dla Was sytuację, w lepszy związek. Cokolwiek waga, jakąkolwiek decyzję, słuchajcie, podjęliście, wagi, jest to decyzja dla Was dobra. Mamy słońce, czyli słuchajcie, uda Wam się pokonać te demony. Czy to są demony z przeszłości, nie wiem, czy to są demony, które obecnie Was, słuchajcie, męczą. Słuchajcie, uda Wam się pokonać te złe energie. Kurczę, wagi, zatem co tam w związkach? Związki wszelakie. Wow, zobaczcie, drugi raz piątka mieczy, co? No, Piątka mieczy, 8 buław. Przyjdzie wiadomość w związkach, będzie się dużo działo. Dopowiedzmy sobie te związki. Słuchajcie, nie będę ukrywać, że 5 mieczy generalnie to nie jest to jakaś super energia. No jest to energia tego, że może ktoś chce wobec nas użyć jakichś, słuchajcie, nie fair zagrań, bądź my wobec kogoś, ale wiecie, dobra, słuchajcie, jedna wersja to jest taka, jeżeli jakaś waga zamyka jakiś związek, rzeczywiście w tym tygodniu dojdzie do może jakiejś kłótni, sprzeczki, wiecie, i wy będziecie mieć dosyć. Może też tak być, że wagi, że dojdzie do jakiejś rozmowy, konfrontacji w tym tygodniu, wiecie, dosyć gwałtownej, może też być przez telefon, bądź przez internet, słuchajcie, będziecie z kimś tam gadać, walczyć, ale nie będzie to dla was miłe. No. Dobra, dopowiedzmy sobie to 5 mieczy, bo generalnie, słuchajcie, 5 mieczy to jest nasze działanie. My idziemy, słuchajcie, za ciosem i czasami tak jest, że nie widzimy, że możemy kogoś zranić, wiecie, przy tej piątce mieczy, ale też tak jest, że ktoś nas może zranić. Może nam ktoś coś niemiłego powiedzieć w związkach, prawda? I my już wiemy, że to nie jest dla nas i razem z tą szóstką mieczy gdzieś, słuchajcie, gdzieś indziej się wybieramy. Może tak być, że... Dopowiedzmy. Może tak być, ale ja właśnie myślę, że dojdzie do rozmowy może i wagi po prostu po tej rozmowie... Dobra, czekajcie, dopowiedzmy. Myślę, że to będzie dobra dla Was rozmowa. O, tak to ujmę. Zobaczcie, 7 mieczy. Aż wezmę łyk wody. Słuchajcie, <clears throat> 7 mieczy to jest to rozmowa z pośrednikiem. To może być rozmowa z bankiem albo z jakimś brokerem, wiecie, z kimś, kto pośredniczy w jakichś tam może interesach, w sprawach finansowych.
Magik. <laughs> No kurde. Słuchajcie, wagi, na te związki, jeżeli poznacie kogoś na internecie, uważajcie, co to za osoba, dobra? Tą negatywną taką stroną idąc tych kart, no to nie wygląda to fajnie, dobra? Bo i 7 mieczy, i magik w negatywie są to, słuchajcie, osoby, które chcą nas oszukać, zabrać nam energię. Aczkolwiek nie w tym wypadku. <laughs> Znowu mamy diabła. Diabeł to jest materia, wiecie, to jest materia, czyli to jest, słuchajcie, gotówka, kasa, no. Macie dziesiątkę pentakli. Strzał w dziesiątkę, jak się mówi, to jest 10 pentakli. No, wagi, dojdzie do rozmowy w tym tygodniu, może do podpisywania jakichś dokumentów przy pomocy pośrednika i słuchajcie, ale będą to dobre, pomyślne dla Was rozmowy. I ja myślę, że ta piątka mieczy tutaj mówi nam o tym, że Wy już po jakimś czasie, słuchajcie, nie dość, że czekania, to jeszcze działania, bo 8 buław to jest wielkie działanie. 8 buław to jest, słuchajcie, to jesteście Wy, którzy się pytaliście, dzwoniliście, wysyłaliście maile, listy, zastanawialiście się, myśleliście nad waszą sytuacją. I myślę, że w tym tygodniu, kochani, dojdzie właśnie do wyklarowania się tej sytuacji na waszą korzyść. Że dojdzie czy to do rozmowy, czy przyjdzie jakaś komunikacja, która po prostu sprawi, że poczujecie ulgę i wiecie, że to, co chcieliście, żeby do was przyszło, przyjdzie. Fajnie. Ja się cieszę. Wagi, jaka jest zatem niespodzianka? Niespodzianka dla wagi. Niespodzianka dla wagi na przyszły tydzień. Niespodzianka dla wagi na przyszły tydzień. Zobaczmy, jaka jest niespodzianka dla wagi. Przyszły tydzień. Wow, super! Praktyczny rycerz. Wiecie, co to znaczy? Ten rycerz, to on zawsze dochodzi do celu. To ja myślę, że waga dojdzie do celu. <laughs> Macie plan jakiś, prawda? No i dochodzicie do celu w przyszłym tygodniu. No. Wiecie, ten plan się nie kończy. Aczkolwiek może się kończy, bo mieliśmy dziesiątkę pentakli. Ale słuchajcie, przyjdzie coś do Was fajnego. No, to jest ta niespodzianka. A tutaj mamy króla mieczy. Wow, kurde. No, przyjdzie decyzja dla Was dobra. Słuchajcie, i to jest ta niespodzianka. Pamiętajmy, rycerz mieczy, on zawsze dochodzi do celu. Słuchajcie, ten rycerz mieczy, przepraszam, rycerz pentakli zawsze po pierwsze dochodzi do celu, a po drugie on wszystko sprawdza, on dobrze planuje. To nie jest, to jest, on, wiecie, Długo to trwa, nie jest to szybka akcja. Niektórzy mogą mówić, że się wlecze przy tym rycerzu sprawy, ale słuchajcie, czasami tak jest, że jeśli szczególnie załatwia się jakieś sprawy, słuchajcie, kupna ziemi bądź sprzedaży, bądź jakichś tam spraw, słuchajcie, związanych z domem, z mieszkaniem, no to wiadomo, te rzeczy biorą, wymagają czasu, prawda? I ten rycerz, słuchajcie, wygląda na to, że w tym tygodniu on Wam przyniesie coś, co prowadzi Was bliżej do tego Waszego celu materialnego. Poproszę 3 karty na niespodziankę. 3 pentakle. Dojdzie do ugody. Nie ugoda, nie, przepraszam, do współpracy, do kooperacji, do podpisania dokumentów na temat budowania czegoś stałego, czegoś, co będzie trwało dla Was. Wow, 6 kielichów, super, super energia, wow, kochane wagi, kupicie ten dom, kupicie to mieszkanie, sprzedacie ten dom, sprzedacie to mieszkanie, działkę, cokolwiek chcecie. Może to być w waszych rodzinnych domach, uda wam się w końcu to, może to być w waszych rodzinnych stronach, uda wam się to, słuchajcie, w końcu sprzedać i myślę, że nie jest to sprzedać bądź kupić i myślę, że, nie, że trwa to już dosyć długo. 5 kielichów i wisielec, tak, kochani, słuchajcie, no miła niespodzianka was czeka jakaś, no. Miła niespodzianka w tym tygodniu, no myślę, że związana z materią, z tym waszym planem na przyszłość, związanym z wzbogacaniem się. Po prostu, kochani, tak, dojdzie do, macie te 2 kielichy, dojdzie do, naprawdę, po jakimś dłuższym czasie, staraliście się, naprawdę wkładaliście dużo energii, ja to widzę tutaj, dojdzie, słuchajcie, do dogadania się, dojdzie do, słuchajcie, zrobicie ten krok ku przodu, krok do przodu w waszym planie, no. To jest plan związany z materią. Widzę to tutaj i widzę to pomyślnie. Wagi, kochane, zatem praca, finanse, jak tam w pracy, jak tam w finansach? Jest praca? <laughs> Pewnie, że jest. Przy słońcu zawsze jest. Wow! A nie mówiłam, że jest? <laughs> A z kielichów na pracę finansów. No, słuchajcie, coś nowego. Bądź niekoniecznie, słuchajcie, coś takiego nowego, co ojejku, nie wiedziałam o tym i teraz do mnie to przychodzi. Nie. Z tym asem to tak jest. O właśnie, zobaczcie, sama właśnie potwierdzam swoje słowa. To mamy 3 buławy. Z tym asem na pracę finansów to tak jest, że wy już macie, słuchajcie, coś tam nagrane, prawda? No i kontynuujecie zapełnianie tego, słuchajcie, kielicha. Tak to ujmę, co? Fajnie to wygląda. Może tak być, że waga będzie jechała w sprawach biznesowych gdzieś w przyszłym tygodniu. Będziecie się, słuchajcie, starali zapełnić ten kielich. <laughs> Cokolwiek to dla Was znaczy. Jeżeli jakaś waga musi spotkać się ze specjalistą w sprawie podpisania umowy, tak się stanie.
Tak się stanie. Super, wiecie co? Szczerze mówiąc, nie mam potrzeby. Nie, może też tak być, słuchajcie, że przyjdzie do Was w pracy coś nowego, jakiś nowy projekt do prowadzenia, może jakaś, słuchajcie, nowa sytuacja w pracy, w inwestycji, która będzie dla Was miła, będzie dla Was to dobre, słuchajcie, wiecie. As kielichów na pracę, inwestycje jest to naprawdę dobra energia. Wagi, zatem jaka jest rada bądź wynik tego czytanka dla Was? Rada dla wagi. Rada dla wagi. No super, słuchajcie, wagi, jeżeli czekacie na jakieś wiadomości w sprawie Waszej inwestycji, w tym tygodniu coś powinno się wyklarować. Już powinniście wiedzieć w tym tygodniu, w którą stronę możecie zmierzać. No super, wagi, podoba mi się to czytanko. Okej, rada bądź wynik. Wow, sąd ostateczny. Słuchajcie, sąd ostateczny mówi o tym, że nowa energia wkracza do naszego życia. Słuchajcie, zamykajcie z przeszłości to, co się da zamknąć, ale też pamiętajcie, że wszechświat w tym tygodniu przyniesie do waszego życia takie sytuacje, które pozwolą wam zamknąć te jakieś, słuchajcie, rzeczy z przeszłości. Jest to nowa energia, słuchajcie, jest wspaniała energia, jedna z najlepszych kart. Macie tu słońce, macie sąd ostateczny, słuchajcie, jest ok, a tutaj macie rydwan. No, słuchajcie, znowu jak sprawy ruszą do przodu, sprawy ruszą do przodu w waszej sprawie, w waszej sytuacji, cokolwiek tam macie, kochane wagi, w głowie. Kochani, bardzo dziękuję, pozdrawiam, dzięki, pa pa.